Znów potrzebuję twojej pomocy.
O co dokładnie chodzi?
Mój przyjaciel Thorben zapadł na ciężką chorobę.
To choroba ciała czy ducha?
Raczej ducha, ale to długa historia.
Opowiedz mi ją.
Wszystko zaczęło się już dość dawno temu, gdy Thorben przebywał w Khorinis. Bardzo ciężko przeżył to całe zamieszanie z orkami, smokami i piratami i w końcu zdecydował się uciec z tego miasta. Wtedy trafił tutaj, ale tu wkrótce rozpoczęła się plaga Beliara i jakiś czas temu zaatakowało go kilka mrocznych potworów. Od tej pory Thorben zaczął mieć koszmary i twierdzi, że widział Beliara wyciągającego ponad górami drapieżny pazur.
Rozumiem. To rzeczywiście poważna choroba ducha. Takie choroby są najcięższe i najtrudniej z nich wyjść. Ale oczywiście zrobię co w mojej mocy, by pomóc twojemu przyjacielowi.
Tylko plot.
Jak on się nazywa?
Thorben.
Thorben. Rozumiem. Na początek każ mu wypić tę miksturę leczniczą i zapytaj się, czy czuje się lepiej.
Dobrze, szamanie.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Mnie i tak nikt nie pyta. Nie doszło do mnie nic na ten temat.
To przecież nic nowego.
Razem z szamanem Gorhesem przywrócę ci zdrowie.
Dziwi.
He?
Szaman przygotuje dla ciebie specjalną kurację, dzięki której szybko dojdziesz do siebie.
Naprawdę?
Tak, na początek wypij tą miksturę.
Dobra. I co teraz?
Trzeba poczekać na efekty. Przyjdę jutro, a ty mi powiesz, czy jest lepiej.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
To było wiadomo od dawna.
Hej, ty!
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
To rzeczywiście prawda.
Hej, ty! Czy mikstura pomogła?
Czuję się tak samo jak wcześniej. Tak samo fatalnie.
Rozumiem. Poszukam jakiegoś innego leku.
Mnie mówili co innego.
Właściwie może być go tylko żal.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Mnie nie musisz o to pytać. Niektóre problemy same się rozwiązują.
To było oczywiste.
Mikstura nie pomogła Thorbenowi.
Rozumiem. Trzeba spróbować czegoś innego. Dobrze by było, gdyby Thorben zjadł jedną z potraw naszego kucharza. Ich cudowny smak wpływa na ciało i ducha. To mogłoby postawić twojego przyjaciela na nogi.
To wszystko tylko pogłoski.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Kto miał dostęp do klucza?
Tylko ja.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Chyba że ktoś zwęcił mi go podczas snu. Ale to prawie niemożliwe, bo jestem bardzo czujny w
Właściwie może być go za dużo.
To rzeczywiście prawda.
czasie snu.
To przecież oczywiste.
Hej!
Czy coś się w końcu zmieni?
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Szukam przepisu na potrawkę z jala.
Tak, był w skrzyni. I ktoś go ukradł.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Nie wiesz, kto to zrobił?
Nie mam pojęcia.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
To musiał być jakiś bezczelny złodziej.
Nic nie widziałeś?
Nic nie mogę na to poradzić.
Nic a nic. Być może ten złodziej zakradł się w nocy.
Naprawdę sądzisz?
Zresztą nie mam pojęcia. Chociaż kiedyś słyszałem, jak kupiec Hokar mówił, jak bardzo mu
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Naprawdę sądzisz?
zależy na posiadaniu takiego przepisu. Z nim pogadaj.
To mnie wcale nie dziwi.
Nic się nie zmieni.
Hej!
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Znasz już moje zdanie. Kto opowiada takie rzeczy?
Naprawdę w to wierzysz?
Szukam przepisu na potrawkę z jala.
To wszystko.
Na ducha przodków, skąd wiesz o tym przepisie?
To mnie wcale nie
Powiedział mi o tym wasz kucharz. Ktoś mu go ukradł.
Ten przepis jest wiele wart.
Tak, bardzo zależy mu na odnalezieniu.
To było oczywiste.
Nie wiesz, kto mógł to zrobić?
Nie wiem, ale wiem jedno.
To wszystko pogłoski.
Mi też bardzo na nim zależy.
Słuchał niewłaściwie.
Jeśli go znajdziesz, nie oddawaj go kucharzowi, ale mi.
Opowiada takie rzeczy.
Wiele na tym zarobisz.
Czy coś się w końcu zmieni?
Pokaż mi swoje towary.
To wszystko tylko pogłoski.
To rzeczywiście prawda.
Nie chcę już o tym słuchać.
Czy coś się w końcu zmieni?
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Powiedziałem dokładnie to samo.
To mnie wcale nie dziwi.
Po prostu trzeba
Sam by na to nie wpadł.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Nie wiadomo już, komu można ufać. Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Hej, ty!
To nie może być tak dalej.
Pohandlujmy.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Kiepska sprawa.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Kiepska sprawa.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Inaczej bym się do tego zabrał. Nic mnie już nie dziwi.
Nie może być tak dalej. Trzeba uważać na to, co się mówi.
Zupełnie się z tobą zgadzam. Tylko mnie o to.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
To było
Zjedz tą potrawę.
Co to jest?
Jeden ze specjałów orkowego kucharza. Podobno mają niezwykłe właściwości.
Spróbuję. Hmm, od razu czuję się lepiej.
Nic nie mogę na to poradzić.
Nie chcę już o tym słuchać.
Jak się dziś czujesz?
Niestety znowu bardzo źle. Już wieczorem wrócił mój poprzedni stan.
Nic się nie martw. Poszukam czegoś innego.
Nic nie mogę na to poradzić.
Wszystko jest możliwe.
Mnie mówili co innego.
To przecież może nic nowego.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Mój przyjaciel nadal jest chory.
Jego stan jest naprawdę poważny, ale często najbardziej skuteczne są najprostsze środki.
Bym się do tego zabrał.
To znaczy?
Każ mu się położyć na cały dzień do łóżka.
A jeśli to nie pomoże?
Wtedy przygotuję coś innego.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Nic mnie już nie dziwi. Przecież nie mogę mu pomagać.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Musisz położyć się do łóżka.
Co takiego? Nie ch-
Połóż się, to na pewno ci pomoże.
Skoro tak mu...
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
To było oczywiste.
Jak się dziś czujesz?
Nie pytaj. Jeszcze gorzej niż wcześniej. Od tego leżenia bolą mnie wszystkie kości.
Hmm, muszę poważnie porozmawiać z Gorhesem.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Mnie mówili co innego.
Trzeba uważać na takie rzeczy.
O to on naprawdę nie w czym problem.
Sen nic nie dał. Nie możesz dać jakiegoś naprawdę dobrego leku?
Trzeba próbować różnych środków. Ta choroba zdaje się dotyczyć duszy tego człowieka, a takie dolegliwości są najtrudniejsze do wyleczenia. Ale nie można tracić nadziei. Prędzej czy później ta mora wyzdrowieje. Na razie weź tę maść. Każ mu się nią nacierać trzy razy dziennie, a potem myć się w sadzawce. Gdyby to nie pomogło, przyprowadź go do mnie.
W porządku, dzięki.
To było wiadomo od dawna.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Nie powie ci przecież nic nowego.
Powinien był wiedzieć lepiej.
To było oczywiste.
Mam dla ciebie maść. Nacieraj się nią trzy razy dziennie, a potem obmyj się w sadzawce.
Czy to naprawdę konieczne?
Wierzysz?
Nie przepadam za kąpielami i jakimiś cuchnącymi specyfikami.
Ta maść nie cuchnie, a woda dobrze ci zrobi.
Już
Chyba chcesz w końcu wyzdrowieć.
Tak, chcę.
Dowiaduję się o tym dopiero teraz.
Nie powie ci przecież nic nowego.
Mnie nie musisz o to pytać.
Rzeczywiście prawda.
Nic mnie już nie dziwi.
Hej, ty!
Mnie mówili co innego.
Czujesz jakąś poprawę?
Tak, ale minimalną.
Inaczej bym się
Nadal mam wrażenie, jakbym tkwił w otchłani Beliara.
W takim przypadku chodźmy do Gorhesa. Szaman musi cię obejrzeć.
Wierzysz?
Chodźmy.
Kto opowiada takie rzeczy?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
To zapewne twój cierpiący przyjaciel.
Tak.
Widzę, że jego dusza jest mocno udręczona. Tkwi gdzieś w bardzo mrocznej otchłani. Nie wiem, czy będę umiał mu pomóc.
Mów, że o tym nie wiesz.
Ta dolegliwość jest gorsza niż myślałem. Tylko duch przodków może pomóc twojemu przyjacielowi.
To znaczy?
Duch przodków jest obecny w swoim ogniu. Przy ogniu jego mocy twój przyjaciel powinien znaleźć wytchnienie.
Thorben ma dom przy tym ogniu. Nie wiem, czy to coś pomoże.
To nic. Powinien siedzieć bardzo blisko ognia.
Słyszałem radę szamana. Tak zrobię. Dzięki za wszelką pomoc. Mam nadzieję, że to mi pomoże.
W porządku. Za kilka dni zajrzę do ciebie.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Myślisz, że ja mam lepiej?
I tak nikt nie pyta. Niektóre problemy same się rozwiązują.
To było oczywiste. Nic nie mogę na to poradzić.
Ja bym tego nie zrobił.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Naprawdę sądzisz?
Jak się czujesz?
Tu, przy ogniu, odnajduję spokój i czuję ulgę. Ale gdy tylko odejdę trochę dalej od niego, wciąż powraca dawny koszmar. Nie pozostaje mi nic innego, jak tkwić w tym miejscu cały czas.
Rozumiem. Mam nadzieję, że jeszcze trochę i twoja choroba przejdzie całkowicie.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Hej!
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Przez to będzie jeszcze więcej kłopotów.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Kto opowiada takie rzeczy?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Hej, ty!
Nic nie mogę na to poradzić.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
To wszystko tylko pogłoski.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Nic nie mogę na to poradzić.
To przecież
Nic mnie już nie dziwi.